Ze sportowcami, choćby z Janem Pawłem II, no tutaj teraz nie będę szukał, trochę mi ciężko. Album Dariusza Michalczewskiego, myślę, że warto, opisujący także jego historię, jak już wspomniałem, zdjęcia z wieloma sławnymi osobistościami. I tutaj także licytację rozpoczynamy od złotóweczki i słucham Państwa propozycję. Od razu padł 1000, pan z lewej. 1000 złotych, no ostra oferta jak na pierwszy raz, 1000 złotych dla pana. Drodzy Państwo, 1000 złotych po raz pierwszy. Znaczy, o, już jest pani z numerkiem A3, 1100, tak? Dobrze słyszałem? 1100 złotych daje pani z numerkiem A3, 1100 złotych po raz pierwszy. No drodzy Państwo, album myślę, że warty do nabycia. 1100 po raz drugi. No drodzy Państwo, taki album. No ja wiem, bo tu nawet nogi są. A żem otworzył teraz, nie? Teraz żem otworzył, o proszę. 1100 zł po raz drugi było. Czy ktoś się skusi? 1100. O, Gosia mi jeszcze powiedziała, że jeszcze mi pomoże coś otworzyć. No i 1100 po raz trzeci. 1100 zł po raz trzeci. Gratulujemy serdecznie pani. Ten album również wędruje w pani ręce, oczywiście do odbioru w siedzibie klubu.